Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwili. Ja chcę tylko normalnie żyć. Ale, ale widzowie, witajcie, patrzcie, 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 patrzcie. Palionka jest na zewnątrz i ona znowu idzie w kierunku Yetiego. Rozgląda się, a, a rozgląda się, czy ja nie patrzę pewnie, nie, no super. To jest taki standard, widzowie, już na tym serwerze, zaczyna mnie to tak irytować. Patrz, na shifcie idzie jeszcze. Ha! Się rozgląda po całym... To jest, widzowie, drama, no wiadomo, to wiadomo gdzie... Dobra, czekaj, bo jeszcze mnie zobaczy. Wiadomo gdzie ona idzie, naprawdę, wiadomo gdzie ona idzie. Widzowie, dzisiaj idziemy do Yetiego, ja idę po Dave'a, ja mu rozwalam troszkę tą jaskinię dzisiaj, bo ja już mam dosyć, widzowie, to jest naprawdę, to jest wszystko, co się dzieje na tej palionowie, to jest przesada. Moja dziewczyna, a, o, idzie, no, jeszcze mi się pokaże, kurde, w kamerze, super. A i wagonikiem jeszcze sobie ucieknie, jasne, idź, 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 to już nie jest twój dom, to już nie jest twój dom. Widzowie, zostawiacie łapę do góry, subskrybujcie kanał i wpadajcie na trailer, który już jest wrzucony na kanał, yy, już jest na kanale Palion i pamiętajcie, dwudziestego dziewiątego kwietnia jest nowa nuta o godzinie dwudziestej, także pamiętajcie. A, już pojechała, ja już zwinęła Majanatki, no to jest super, super, super. Let's go do Dave'a, let's go do Dave'a. Dave! Dave!
Jestem u góry!
O, czekaj, czekaj, stój tam.
Stoję.
Aaaa!
Dobra robota, udało ci się!
Czekaj.
I to nawet za...
Jeszcze, czekaj. Dobra, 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 super, jestem.
O, no!
Dzień dobry, witaj.
Witam serdecznie.
Witaj, witaj.
Co? Jaki plan na dzisiaj? Bo powiedziałeś mi, że mam przygotować coś do rozwałki. No i przygotowałem coś do rozwałki.
Do destrukcji. Destrukcja głowy Yetiego, destrukcja mieszkania Yetiego, destrukcja Yetiego, Yetiego destrukcja.
No to zobacz, co mam na destrukcję głowy Yetiego, mieszkania Yetiego, domu Yetiego i jeszcze coś.
Dobrze. Bardzo dobrze. A masz coś jeszcze?
Mam jeszcze to.
Zapalarę, tak jest.
<laughs> Uff.
Spalimy mu ten.
O, o.
Spalimy mu ten syp. Czekaj, ja też może coś wezmę.
No ale to tylko tyle mam, więcej nie mam.
Nie no, ja może coś mam, poczekaj.
Ale masz skrzydła.
No co jest?
Uff, perkusja.
Spadłem sobie, nawet te skrzydła mi się nie uruchomiły, nie? Super.
Ale ty, ale to ty jakoś źle coś zrobiłeś, jak spadłeś ze skrzydłami.
Chodźmy. Kurde, co one tu znowu robią?
Dobra, ja idę zabić.
Nie, nie zabijaj, zostaw. Dobra.
Jak się będzie palić?
Nie zabijaj!
<laughs>
<laughs> Niech się będzie palić. Dobra, co ja tu mogę zabrać, żeby go uśmiercić? On ma, nie, szkoda, że on nie ma...
Ale śmieć się będzie.
<laughs> Szkoda, że on nie ma żadnego zwierzaka. Jakieś perły wezmę.
Miecze jakieś weź.
Ma mecz, no, no mecz nie, mecz nie, mecz nie. E, to mam...
Lawę.
To czekaj, la, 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 o, lawa by się przy... A ja chyba mam lawę, tu. To pewnie, że tak.
Spalimy mu tą budę.
Weź jedną, weź jedną, weź jedną, weź jedną.
Jedną? Dobra, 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 dobra.
Tu masz, no, weź jedną. E, co ja mogę wziąć?
Lawa.
Obsydian. Kurde, zabudujemy mu coś tym obsydianem, ja mam tego dużo. A kurde, trzeba skopać ten obsydian, co tam jest. Się przyda.
Właśnie, bo on ma zbyt potężną tą bazę. Nie, tak nie może być.
O, i patrz, yy, masz po jednym, po jednym prezenciku.
Co masz? Daj mi coś. O, ho, ho.
Po jednym prezenciku.
Wow, a wiesz, że mam takie cztery? Teraz już mam pięć.
O ja, <laughs> to super. Myślałem, że to jest fajny prezent. Dobra, chodźmy. Yy, a, patrz, zamiast latać.
Niestety już go kiedyś dostałem.
Co jest? Czemu palionka tu lata? Ej, palionka!
No.
Tu do mnie! Co, co? Czemu latasz? Gdzie ty byłaś?
Idę do niej.
Nieważne, co, co, a co z tego? Ała!
Co nie wali? Jak co z tego?
Co to było?
Gdzie byłaś? Znowu, Boże, już mnie drażnisz.
No poszłam do Yetiego, bo, bo Yeti jest chyba zły, bo, bo ktoś mu rozwalił y, tą jaskinię.
Ale czekaj, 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 okej.
No ciekawe kto, haha.
Pamiętasz, jaki był wczoraj film?
No tak, pamiętam.
No.
No i co?
No i już ja z tobą zerwałem, wiesz?
No i to, ty rozwaliłaś.
No, no nie, no, no Palion, no jakoś to wyjaśnimy to, musimy to wyjaśnić między sobą.
No nie, nie, tu, tu nie ma co wyjaśnić, palionka, naprawdę, to już film już, już było naprawdę, ty ci, ty ci, ja bym powiedział sayonara ci.
Ale tu nie ma co wyjaśniać, nie ma co wyjaśniać.
Dobra, biorę, biorę ten trolejbusa. Czym się?
Nie dałem by zapomnieć cię.
Ten wagonik nie działa, bo ktoś zniszczył.
Jak nie działa? Co zniszczył?
No zobaczysz.
To nie działa, wszystko działa, wszystko działa. Suń się, palionka.
No co zniszczył, no?
No
No tory są
Jasny gwint.
tu, no palionka, no!
rozwalone. No tory są rozwalone.
Nie są rozwalone, tylko żeś mnie popchła.
No i...
Posuń się.
No i co?
<laughs>
Mówiłam, mówiłam.
Posuń się. No kurde, druga osoba mnie popycha w dół! Przestańcie to robić, no bo już prawie wjechałem.
Kurde, no nie da się tam wjechać, faktycznie.
Jeszcze raz.
Ktoś zniszczył tory.
Nie da się.
Da się.
Zniszczone są tory.
Posuńcie się.
To nie byłam ja.
Posuńcie się, da się wjechać.
Nie da się.
No kurde, no i dlaczego tu jest wagonik zamiast normalnego? No co robisz, człowieku?
No masakra z wami.
Wjechać już miałem.
Dobra, Palionka, idziemy ogólnie teraz z Devem rozwalić dom Yetiego.
Nie! Co wy robicie?
Tak.
Rozwalamy dom Yetiego, to co słyszysz?
Nie, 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 nie pozwolę na to.
Jest. Haha, yes. Ha, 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 yes.
Kurde. No czemu mnie bijesz? Myślałem, że to jest ten. No i co ty robisz? No bije mnie własna girl, no nie wytrzymam.
No bo nie idziesz, bo nie idziesz do Yetiego.
Przestań!
Zawróć, zawróć.
Chodźcie, bo ja jestem już u tego, chodźcie tu.
Mam miecz w ręce, zostaw mnie.
Chodźcie tu, bo rozpoczynam potyczkę słowną.
Jak to? Co? Nie, niemożliwe.
Potyczkę słowną?
Chodźcie tutaj, Dave.
Potyczka słowna?
Potyczka słowna.
Potycz...
Wracaj tu!
Potyczkę słowną z Yetim. A, litra! Dobra, super bohater, lecę.
Yeti ty frajerze!
Wracaj tu, żaba!
Yeti ty frajerze!
Dobra.
Ej, co ty tu robisz?
O!
Wypadź stąd, żabsa!
A co to za dziura?
No, co, co wypadł, co wypadł?
O kurde, ej, palionka ci dziurę zrobiła.
O, o
O, ale dziura!
Nie, to nie byłam ja!
wypadł. No wiem kto to, wiem kto to, to wy, to
O.
<laughs> Wiedziałem, że tak będzie.
wy byliście, wy!
Przecież piszę, to piszę, to była palionka.
Ja mam, ja mam nagrane, że to była palionka, wiesz?
Nie, ja to niszczę, ja to niszczę, ja to niszczę.
No właśnie.
Kto? To ty, palionka?
Ale to...
No.
Napiszę, piszę, piszę wszystko.
Ja mam nagrane.
Piszę, jest
Jak to?
Ale...
udowodnione.
Czemu ją wrabiacie? Przychodzicie tu, niszczycie i ją wrabiacie.
No nie... Nie wrabiamy
Co wy robicie?
Ale ty jesteś,
jej!
Wypadź stąd!
ej, ty jesteś naiwny, Yeti, przecież to ona ci to zniszczyła.
Nie wrabiamy jej, ty...
Na pewno to ty zrobiłeś. Cały czas mi zawsze niszczyłeś.
Ajajojoj, ho,
No
I ty też.
ho.
kurde, Yeti, to była je- palionka.
Yeti!
Co?
W ogóle co to jest za pokój?
Ale czemu tak mówisz?
O, w dobrych kolorach jest ten pokój, podoba mi się.
O nie, palionka, co ty
A, poczekaj.
I, i, i
zrobiłaś?
Nie, nie, nie!
sam sobie to narysowałeś, bo
Nie,
O nie,
jesteś
patrz.
palionka, co ty zrobiłaś?
zazdrosny.
Palionka, co ty robisz?
O kurde, palionka, no
Palionka!
Co to ty,
dramat.
To nie ja!
palionka?
Palionka, co to było?
<laughs>
Ja nie mogę, palionka, ale ty jesteś
Co ty ro- co wy robicie?
Pali...
nienormalna.
Czemu wy mi tu niszczycie? Zapomnieliście, kim jestem?
Palionka, co ty odwalasz?
No, jesteś <laughs> śmietnikiem.
Nie, czekaj, Yeti, ja to naprawię!
Co ty powiedziałeś?
Że jesteś śmietnikiem.
Dobra, a co...
Palionka, co ty robisz?
Co ty
Palionka, co ty
No palio...
robisz,
zrobiłaś?
Pali... <laughs>
palionka?
Palionka, co ty robisz? Uspokój się, palionka.
Palionka, naprawdę się po, te, po tobie tego nie spodziewałem.
O, bu! Palionka, naprawdę.
Nie, ja, ja ci ja to zamuruję!
Uuu.
Jak możesz przyjacielowi takie coś robić?
Ale Yeti, Yeti, spoko, ja ci to odbuduję, bo jesteśmy ziomeczkami, nie?
No nie, ja już!
Spoko, Yeti, ja ci to, widzisz, te, te kobiety takie są. Nie ufaj
No,
Ty ziome,
palionce.
To jest
tragedia,
ziomeczkami?
nieprawda!
tragedia.
No, normalnie Yeti, jesteśmy ziombale.
To jest wina tej żaby.
Nie no, dramat, dramat, naprawdę.
Tak zwane ziomusie, nie? Yeti, jesteśmy ziomeczkami.
Tragedia.
E, nie.
To jest wina żaby. To ja tego nie zrobiłam.
<laughs> Czemu nie? Czemu nie,
Ej, palionka ci
Bo...
Yeti?
zabudowała namiot! No palionka!
Ej, bo Palionka, no co ty zrobiłaś?
Ej, palionka!
<laughs>
Nie, żartujecie sobie teraz.
Ale naprawdę, co?
Co to ma być?
No jak to wykopiesz?
Palionka!
Patrz, patrz, ona zasuwa i to kopie, to po co to
Palionka, no ogarnij się, no Jezus. Ale syf.
Ale naprawdę, to naprawdę to była ona, chłopaki, nie
stawiasz? <laughs>
No tak,
No pewno, kurde,
wrabiacie mnie?
no tak, no widziałem.
patrzę, nagrywam non stop, widzę wszystko, no.
Serio widziałem, serio widziałem, no.
No dobra.
Nieprawda, yeti, jak ty możesz być taki głupi? No nie wierzę w to.
<laughs> Jak głupi, jak głupi, jak głupi.
<laughs> Nie wiem, no.
Bo prawdę mu mówimy, Yeti, do...
Ale co?
Co, co?
Yeti, ja chyba się
Yeti, dobrze, że nam wierzysz.
Dawaj, dawaj, wysadź.
pomyliłam.
Nie, nie, no idź Yeti tam, bo do palionki weź z nią porozmawiaj, bo jest dramat, co ona robi.
Weźcie się
Palionka.
Dobra, wysadź, wysadź, wysadź.
najlepiej zamknijcie w tym.
Palionka, nie, musisz opowiedzieć szczerze, dlaczego to robisz?
Kolejną dziurę dawaj. Dawaj, no.
Ej, no
Nie, ja nie robię.
Ej, nie!
Palionka, ale to już jest przesada, Palionka, ale, ale Palionka to już jest przesada.
Na dystans to robi! Na dystans! Na... Ona ma przycisk detonacji, ona ma przycisk detonacji.
Kolejne T N T, widziałem jak podpala.
Że co?
Widziałem jak podpala.
Nieprawda!
Daj to, daj ten przycisk detonacji.
Wy jesteście
Dodaj ten pilot.
Przycisk detonacji ma.
nienormalni, wiecie, że tu jest coraz większa dziura, jak ja się stąd potem wydostanę?
<laughs> No nie wiem.
No, <laughs> będziesz miał tak zwane problems.
Muszę, we- muszę dojść na Jetowice. Ej!
No nie wiem, Yeti, jak ty to zrobisz.
<laughs> Jakie jetowice?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Tutaj sobie zrobię jetowice w tym kraterze.
Nie wiem, jak ty to zrobisz.
Czego nie wiesz?
Dobra, wy macie mi to naprawić. Jestem królem teraz Jetowic i
E, ale dlaczego? No nie, ale to
Nie, nie jesteś.
musicie.
Palionka, ale to Palionka to zniszczyła, nie my. Nie rozumiesz tego?
A to co, czemu palionka tego nie naprawi?
Ale to nie byłam ja, nie, to nie byłam ja, to był ten, żaba z...
Palionka, no ale oga-, Palionka ogarnij się, bo
Żaba?
Nie, no palionka, ja chciałem sprawdzić,
przecież... Ale...
To byłeś ty?
jak tam wygląda.
No nie, no ja widziałem, że to ona.
Patrzcie, pa chodźcie, chodźcie, patrz, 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 chodźcie ze mną, chodźcie ze mną.
Yeti jest wkurzony.
Chciałem sprawdzić, jak wygląda sypialnia Yetiego, naprawdę, palionka.
No dobra, no.
Ale że takie rzeczy koledze.
Co? Tylko nie sypialnia!
Coś się zmieniło?
Nie, ale to nie byłam
Co ty
O ja!
ja!
zrobiłaś?
Ale syf, Palionka, wstydziłabyś się serio teraz za siebie. To już jest, kurde...
Nie, ja bym, na, szczerze, Yeti, na twoim miejscu zakończyłbym tą przyjaźń.
No.
Nie.
A to twoja dziewczyna i ty robisz to specjalnie.
Yeti.
Co specjalnie?
Yeti, Yeti, oni cię...
Ale nie, ale nie rozumiesz tego Yeti, że ten, że...
Co specjalnie?
No specjalnie chcesz nas skłócić, bo jesteś zazdrosny.
Patrz, ja ci nawet, a nawet, na, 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 co? Nawet, nawet, stary, patrz, no nawet pozbieram ci tą wodę, zobacz.
<laughs>
Oni cię manipulują, Yeti.
Patrz, pozbie, poz...
Jakie manipulują, co ty
Co?
<laughs> Pozbierałem ci, stary, nawet to teraz, no weź.
gadasz? Ej!
Mani... Ale nie no, manipulujecie?
No nie!
Manipulacja, tak!
Nie, ja nie wiem, ja nie wiem w ogóle, co to znaczy za ciężki wyraz.
No w żadnym wypadku, no błagam. Jakie, no błagam, jak to mówi Bzyku, no błagam!
To Palionka, dlaczego ty to robisz? Po co oni by mieli kłamać?
To nie byłam ja, naprawdę. No Yeti, musisz mi uwierzyć na moje y, dziewczyńskie słówko.
Nie, to jest
Nie, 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 ja bym jej nie
Nie mogę
tragedia, to jest tragedia,
wierzył.
uwierzyć.
Kobiety oszukują nas, mężczyzn.
tragedia, tragedia, tragedia.
Nieprawda.
Palionka, tragedia, palionka, jak mogłaś...
Nie, ale Yeti, ale zobacz, Yeti, zobacz, patrz, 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 Yeti, patrz, patrz, Yeti, zobacz na mnie, ja niszczę te T N T.
Co?
Palionka znowu postawiła T N T, już miała zapalniczkę w ręce.
Co?
Ej, patrz, była tam, patrz, patrz co zrobiła, widzisz to?
Ale,
Wi...
Co?
Nie, tylko nie mój namiot, Palionka!
ale dzięki mnie...
No ale to nie byłam ja, no masakra.
Ale ty byłaś teraz na dole!
<laughs> Dobra, palionka, przesuń się, to ja, to ja uratuję Yetiego.
<laughs> Palionka!
To ja, to ja uratuję Yetiego.
No i git, no Yeti, jesteśmy ziomeczkami?
To ja uratuję Yetiego.
No chyba jesteśmy.
Patrz, ale nie spa- Na
Ale nie oddam wam
Normalnie Yeti.
szczęście, na szczęście nie spalił ci się namiot.
palionowo.
Yeti, ale serio jesteśmy ziomeczkami?
Nie.
Czemu nie?
Bo musisz, bo to za mało.
No właśnie.
Jak za mało? Co za mało, ale dużo dla ciebie
<laughs>
Ale ty, palionka, się nie odzywaj, bo ty mi niszczysz cały czas.
zrobiłem.
Ale ja nie niszczę niczego, YETI, ja tego nie robię, no.
<laughs> Ale, ale to jak to jest?
Co to pani robi?
Jesteśmy tymi ziomeczkami czy nie?
Jasny gwint! I święte króliki, no popatrz, co się dzieje.
No może, no zastanowię się. Palionka, dlaczego ty tak robisz?
Nie, to ja muszę, ja muszę paliona zniszczyć, YETI, przepraszam, bo on mnie tutaj teraz tak...
No przestań!
Nie no, sorry, przepraszam cię, ała, ała, a masz.
Weź tą palionkę.
Nie! Koniec tego.
A masz, a masz.
Koniec tego karambolu, bo nie mogę tego wytrzymać zaraz.
Kurde, no.
YETI, jesteśmy tymi ziomeczkami czy nie?
No możemy być, ale
<laughs> No i
Fajnie.
co to da?
elegancko, elegancko, no.
No i mam tytuł na dzisiejszy film.
We, patrz, popatrz na to, patrz, YETI. Uratuję ci dom, zobacz.
Co?
O Jezu.
Eee, nie! Dajcie wodę, dajcie wodę!
Patrz, uratuję przyjaciela. Kurde! Miałem, a, miałem la lawę w ręce. O kurde!
Co myśmy zrobili?
Pomyliłem wiaderko lawy z wodą.
No trudno, no czasami tak już jest, no czasami każde błędy chodzą za każdym, pamiętaj YETI.
<laughs> Taka jest, taka jest kolej rzeczy. O nie, gdzie jest YETI teraz?
YETI, każdy jest.
Gdzie jest YETI? O, YETI biegnie! A komu zrobiliśmy tu taką dziuplę? Znaczy nie!
Ale dziura.
Palionka, no dramat!
Co zrobiliście?
Nic, no palionka
Palionka dziurę zrobiła, trzy
No
zrobiła, no kurde.
na trzy dziurę.
co wy robicie? Nie no, to jest coraz większe, chłopaki, co tu się dzieje?
No ja się staram ją ograniczyć, ale...
No mówimy ci. Palionka odwala.
Patrz, jaka głęboka dziura, no gdzie gór, dziura głęboka strasznie jest.
Palionka odwala.
Co tam lawa robi?
Trzeba ją zbanować na palionowie.
Palionka, czemu tam rzuciłaś jeszcze lawę?
Nie, no palionka, wiesz co? Nadajesz się, nadajesz się tylko, że ten...
Nie, ale...
O kurde, daj.
Na co się nadaje?
Ej, no kurde, chyba was teraz boli coś.
<laughs>
Co wy robicie?
Który to był?
No nie, no Paweł tą lawę wylewa cały czas.
No co mi tą lawę? Jak to? Ty masz wiaderko?
Dla ciebie to jest pan Paweł.
To była palionka.
No wiadomo, że tak. YETI.
Co?
YETI. Daj, daj mi T N T.
Masz.
Nie! Nie, zostaw, co to ma być?
No to
No trzeba
Czemu
wziąłem od palionki, jak
wysadzić palionkę.
dajecie sobie film?
co.
Daj mi, daj mi ten, deyv. Daj mi zapalarę.
Jak to palionkę? Nie!
Masz, ja, jak co, to ja to mam od palionki, ona mi to przed chwilą dała.
Tylko nie moją elytrę!
Tak?
Wiesz co, wiesz co mi palionka kazała zrobić?
O.
Poczekaj, YETI. Daj, daj mi, daj mi zapalarę.
Co?
Dałem ci,
Ale jak?
No.
dałem ci.
Tak? Faktycznie.
No.
Dobra, palionka, to jest niesamowite, że kazałaś mi to zrobić, naprawdę.
Synek.
Co?
Nie!
Co? Co?
Nie! Nie!
O nie, nie, nie rób tego!
Nie! Nie!
To jest niesamowite, że kazałaś mi to zrobić, palionka.
Nie! Dlaczego to zrobiłeś?
Patrz, ale uratuję to! Kurde, jednak nie. Oj.
Ale żeś zrobił teraz syf, ja nie mogę, hopie, coś ci
Nie no, nie no, jest...
O nie!
odwalił. Ale wysypisko śmieci.
To palionka kazała.
Palionka, dlaczego on to zrobił?
Palionka mi kazała. No co, czemu płaczesz?
Nie była mi ja. Mi jest smutno teraz
Ej, ale to prawda, to prawda, słyszałem jak palionka kazała mu to zrobić.
deyv, deyv, daj mi jeszcze! deyv, daj mi jeszcze T N T!
To prawda, słyszałem to.
deyv, daj mi jeszcze T N T, ja już mam...
Masz, masz, masz.
To jest niesamowite, że...
Znaczy mi palionka kazała ci dać.
Nie, ale...
Niesamowite, że palionka kazała nam to wszystko zrobić.
No.
Nie, nie róbcie tego!
Nieprawda!
Ale ona nam kazała,
Ale ja tego nie robię z...
Nieprawda!
rozumiesz?
Nie robię tego z własnej woli, YETI, no przestań.
Ja, ja to...
Nie, no nie rób tego!
YETI, YETI, my jesteśmy ziemeczkami, my byśmy ci tak nigdy nie zrobili.
No to dlaczego to robicie?
No na palionkę każe.
Nie, Yeti, ja, ja to
A!
Aaaa!
Nie!
zrobię.
Nie!
Kurde! No i widzisz, kto wrzucił palionka, nas wrzuciła tam.
To prawda, widziałem to.
Nieprawda. Patrz, Yeti, na to, patrz, co ja robię tutaj.
Na co? Gdzie?
Co robisz?
Zobacz, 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 nie patrz, Yeti.
Ale gdzie ty jesteś?
No przed wejściem. O.
Ale syf robisz, kurde.
Ła! Nie wrzucaj mnie.
<laughs>
Dobra.
Przestań mnie wrzucać.
Ale syf robisz, syf robisz, nie rób tak!
Ała!
No przecież to jest cała dziura pod ziemią, syf robisz.
Nie, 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 ma być ładnie zamur...
Jak polscy budowlańcy.
Wy, wy tutaj nie wchodzicie, wy nie wchodzicie.
No tra... No przestań! Nie, dobra, dobra, dramat. Dobra, wiesz co?
Mogę stąd wyjść?
Yeti, patrz, na twoich oczach.
Nie mogę, schodzę, schodzę stąd.
Yeti, na twoich oczach.
Dalej.
Ła!
O.
Zginęłam!
No widzisz?
Nie! Co ty zrobiłeś?
No i co mi za to zrobisz?
Dobrze. Dobra robota.
Zabiję cię!
Bo?
Ej, ogarnij się.
Ma...
No zasłużyłaś na to.
Macie stąd wyjść!
Co chwilę, <laughs> co chwilę do siebie zarywa, ty też do niej, to jest dramat, naprawdę, ja już ten
Ej, zostaw mnie.
Tak, jesteś zazdrosny.
związek... No ty, a, a, a chciałbyś mieć tak w związku?
Zostaw mnie.
No dobra, my wrócimy na Palionowo, Yeti, dasz sobie radę, nie?
Nie, nie, nie wrócicie na żadne
No właśnie.
Odbuduję ty...
Czekajcie!
palionowo, bo to nie jest palionowo, tylko to są jetowice, to po pierwsze, a po drugie tak mnie zdenerwowałeś, że dostajesz bana.
Jakiego bana?
Aha,
Tak,
Bana!
bana.
dostaję,
I ty, ty możesz
Weź się,
tak, bana.
gadać...
Ty pamiętasz żaba?
strzel, kapucyn.
Pamiętasz żaba bana? Tak, i ty dostajesz bana, y,
Dobra, to...
Ty możesz, ty, ty możesz gadać o banie na moim serwerze, błagam.
rozumiesz?
Stary, uważaj, on mi dał kiedyś bana.
No.
Czekaj, palion!
Halo, Paweł.
Nie ma mnie. Nie ma mnie!
Palion jesteś?
Ha?
Odbanuj go, ty potworze!
I co?
Co?
I co mówiłem ci?
Co to ma być? Ej, ja już nigdy nie zagram na...
Odbanuj go!
Nigdy nie zagram na Palionowie, no Yeti.
Już
Paweł!
Spróbuj wejść!
nigdy.
Co jest nie tak?
Zrobiłem.
No wejdź na serwer.
No nie mo, no, no nie mam zablokowano, to jest zablokowano.
Ja cię sunę.
Zablokowano cię na tym.
Ale, ale akcja.
Jak to?
Co ja mam teraz zrobić? Widzowie, dajcie mi jakieś rozwiązanie, jak, jak, jak mogę się odbanować?
Nie wiem.
Jakie masz... Yeti, ty masz dostęp do konsoli?
Nieważne, ja mam wszystko.
A ty masz wszystko i nic, dobra, ja się jakoś dostanę. Deyv, musisz im pomóc, albo Bzy, Bzyku pewnie ogarnia temat.
Pomóż czego?
Dobra, widzowie, niemożliwe, że, niemożliwe, że to jest ostatni odcinek z Palionowa.
Pomścinam.
No, niemożliwe, nie może tak być. Widzowie, widzimy się jutro na filmie, na sto procent. Bzyku, wierzę w ciebie, dasz radę.